Witam. W tym filmiku zaprezentuję głośnik Bluetooth marki Blow B T dziewięćset dwadzieścia. Bazooka akustyczna. Kupiłem w A K Elektronik za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Gło- Głośnik ma dziesięć me-, Bluetooth ma dziesięć metrów z-, zasięgu. Ma wejście, ma na kartę microSD, ma U S B, ma A U X, ma karaoke i super power. A tu mamy spec-, spe-, specyfikację. Bluetooth cztery kropka dwa, głośnik sześć i, sześć i pół cala. Moc wyjściowa maksymalny sto dwadzieścia watów, minimum z pięćdziesiąt watów. Impedancja cztery ohmy. Zakres częstotliwości tysiąc sto herców na, i do dwadzieścia kiloherców. Stosunek sygnału do szumu osiemdziesiąt pięć decybeli. F M skanowanie Sanrange osiemdziesiąt siedem i pięć do sto osiem i zero megaherców. Bluetooth zasięg ma, Bluetooth ma zasięg do dziesięciu metrów. Maksymalna obsługiwana pamięć U S B i e, microSD trzydzieści, trzydzieści dwa gigabajty, obsługujące do trzydziestu dwóch gigabajtów. U S B ładowanie D C pięć voltów. Pojemność akumulatora tysiąc pięćset miliamperogodzin. Czas ładowania na akumulatorze około trzy godziny. I czas ładowania akumulatora z portu U S B około jeden i dwa, jedno, dwie godziny. Dobra. Teraz otwieramy opakowanie. Wyjmujemy głośnik. W o-, w opakowaniu znajdują się znajdują się w, w folii bąbelkowej głośnik.
I tu jeszcze mam w koszulce mam kabel A U X, kabel micro U S B i karta gwarancyjna z instrukcją obsługi. Mam naszykowaną piracką. Mam naszyko-, naszykowany mikrofon, tablet Lenovo Tab dwa osiem dziesięć F, pendrive i karta micro S D. Dobra, co tam mamy w głośniku? A tutaj mamy wejście na mikrofon, wejście A U X, wejść, slot na karty micro S D, port micro U S B na ładowania, port S, port U S B standardowe, przycisk mode, czyli przy, tak, źródło dźwięku. Tutaj jest poprzedni. Jak przyciskam i przytrzymam, to jest głośność, przyciszanie. Otwórz, pauza, następny i jak to samo co to samo co jak przyciska przytrzyma, to jest gło-, podgłoszenie. A to jest głośność mikrofonu. Tu jest włącznik, tu jest głośnik wysokoto-, wysokotonowy, tu jest wylot powietrza bass reflex. Tu mamy znaczek napis Blow. Tutaj mamy głośnik. I w tym jest i w tym jest gn-, ś-, światełka dyskotekowe. Dobra, na początku, dobra, teraz włączamy głośnik. Przyciszymy. Dobra, włączamy tablet. Ustawienia Bluetooth. Sparujemy to. No i mamy połączono przez Bluetooth. Teraz wejdziemy w YouTube. Tylko że nie ma basu niestety. Włączymy tą piosenkę.
O, widzicie? To jest to światełko dyskotekowe. Tu jest napis Blue. Dobra. Zatrzymujemy tą, zrobię pauzę w musica, musicalu. Rozłączamy. Wyłączamy. Wyłączamy Bluetooth. A tu miga napis Blue. Czy to jest, czy, czy to jest gotowość? Jest w gotowości Bluetooth. Dobra. Teraz podłączamy kabel A U X. Dobra, wciskamy teraz modę.
Przychodziłyby na te koncerty, gdyby trzeba było kupować bilety. To byłby dopiero sprawdzian.
A tutaj wciskamy otwórz pauza, to się skanuje.
Ale czy Polak potrafi stać się wielką międzynarodową gwiazdą?
To jest skanowanie kanału radiowego, automatyczne.
Myślę, że już niedługo. Może właśnie Viki Gabor albo Roxy Węgiel.
Tu jest poprzedni, poprzedni stacja radiowa i następna stacja radiowa.
Kompleksów wobec mitycznego niegdyś Zachodu. I to bardzo dobrze. Czekamy na światową, jednocześnie polską gwiazdę.
Musiałem podłączyć kabel A U X, żeby ładnie odbierało.
Ale właśnie wróćmy na nasze polskie podwórko. Piosenka musi posiadać tekst, napisała i zaśpiewała.
Dobra. Teraz wchodzimy w A U X. Przechodzimy teraz do A U X-a. Podłączamy do tableta teraz. No dobra. Odłączamy teraz kabel. Dobra. Teraz podłączamy mikrofon.
Włączam mikrofon.
Raz, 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 raz.
Tu jest...
Tu jest głośność mikrofonu. Raz, raz. Raz, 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 raz.
Na wszystkich funkcjach można mówić i śpiewać. Teraz wyłączamy mikrofon. Odłączamy. Teraz posłuchamy piosenki teraz z pendrive'a. O, przepraszam bardzo. Bateria słaba. I tu miga bateria, że to jest słaba bateria. O, odłączamy. A teraz kartę micro S D. O, przepraszam bardzo, ale nic z tego. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Wyłączamy głośnik. I co, podoba się mój filmik? Jak się podoba mój filmik, dajcie lajka, a jak nie, no to trudno. Dajcie subskrypcję, zostawcie subskrypcję. A jak się podoba, jak... Dobra, pisz... Pis-, piszujcie komentarze. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmiku i pozdrawiam. Cześć.